Witam serdecznie. Tematem dzisiejszego naszego spotkania jest akceptacja. Często słyszę pytanie, jak zacząć i w jaki sposób uzmysłowić sobie moją istotę życia, zrozumieć, w jaki sposób funkcjonuję i z jakiego powodu w ogóle jestem tu na tej planecie, co mam zrobić, jak się mam zachowywać, w jaki sposób mam istnieć, funkcjonować i żyć. Pierwszym krokiem, pierwszą taką istotną energetyczną przestrzenią, którą należy zrozumieć, jest zaakceptowanie stanu, w którym teraz funkcjonujesz i te, teraz istniejesz. Akceptacja sytuacji, w której się znajdujesz, akceptacja twojego istnienia, życia, funkcjonowania, doświadczeń typu choroba, typu szczęście, zdrowie. Wszystko właściwie, każda przestrzeń, o której tutaj rozmawiam, musi zostać przez ciebie na początku zaakceptowana jako coś, co się wydarza, coś, co jest. I jest taki stan, który nazywamy pogodzeniem się ze stanem, w którym istnieje. Bez tego bardzo trudno jest zacząć i ruszyć cokolwiek w swoim istnieniu. Bez tego bardzo trudno jest pogodzić się z rzeczywistością, z tym, że istnieje coś takiego jak ból, śmierć, istnieje kłamstwo, istnieją takie perspektywy istnienia, w których człowiek w ogóle nie rozumie i nie jest w stanie zrozumieć, zaakceptować, z jakiego powodu na przykład zabija się dzieci, z jakiego powodu wytwarza się coś takiego, co nazywamy wojną. Dla takiego logicznego, normalnego umysłu, który chce normalnie funkcjonować w życiu codziennym, funkcjonować w taki sposób, w jaki wydawałoby się, że powinniśmy wszyscy funkcjonować, dla takiego umysłu czasami jest wręcz niemożliwe zrozumienie, w jakim celu toczą się wojny na świecie. Z jakiego powodu mnie dotyczy cierpienie? Po co ludzie niszczą tak piękne, cudowne zjawisko, jakim jest nasza planeta? To są pytania, które wielu osobom na świecie, nie wszystkim, bo niektórzy są tacy, że nie zadają sobie takich pytań, ale jest wiele istot na świecie, które zadają sobie takie pytanie i nie znajdują na nie odpowiedzi. Akceptacja stanu, w którym istnieję, wynika z tego, że uświadomiłem sobie, kim jestem. Jestem świadomością, która przebywa w tej pięknej, cudownej przestrzeni zwanej Ziemią. Mam wszystko zapewnione do życia i moim właściwie jedynym zadaniem jest zrozumienie, że życie to przygoda, to podróż, to niesamowite doświadczenie, to istnienie, w którym mogę się zamanifestować i zrealizować jako ja. Pierwszym zjawiskiem, aby zacząć normalnie funkcjonować na tej planecie, nie zwariować, nie strzelić sobie w głowę, jest zaakceptowanie stanu, w którym jestem i funkcjonuję. Wtedy łatwiej pokonuje się problemy, bo problemy nie są wyrokiem wtedy, są tylko czymś, co stoi nam na drodze i w jakiś sposób należy to obejść, żeby zrealizować samego siebie. Kiedy zrozumie się, że akceptacja to nie porażka. Akceptacja to zrozumienie, że życie toczy się w jakimś określonym celu, z jakimś określonym sensem. Nie do końca muszę to rozumieć i nie muszę być filozofem, nie muszę być naukowcem. Mogę być prostym człowiekiem i to zrozumienie też mi się należy. Kiedy uświadomię sobie, że życie jest przygodą, zaakceptuję wszystkie jego aspekty, wszystkie jego przejawy, wtedy dopiero mogę mieć przestrzeń do realizacji samego siebie. Gorąco Ci polecam, jeżeli chcesz więcej dowiedzieć się na ten temat, chcesz wziąć udział w takiej życiowej przygodzie, bardzo proszę wejść na stronę w w w kropka emandar kropka p l, zapisz się na moją listę mailingową, będziesz dostawał co siedem, co dziesięć dni ćwiczenia, krótkie filmy wyjaśniające, w jaki sposób funkcjonujemy, jak sobie poradzić z rzeczywistością, jak nauczyć się normalnego, cudownego, wspaniałego funkcjonowania na tej przepięknej, wspaniałej naszej planecie. Dzięki Ci wielkie za wysłuchanie. Czekam na Ciebie. Do zobaczenia i do usłyszenia.